Marek Papszun jeszcze nie poprowadził Legii Warszawa w oficjalnym meczu, od jego prezentacji minęło zaledwie kilkanaście dni, ale już przeprowadza pierwsze porządki. Jeśli wierzyć informacjom medialnym, z pracą pożegna się dwóch członków sztabu szkoleniowego. Jeden z nich to jedna z ikon klubu. Marek Papszun rozpoczął pracę w Legii Warszawa, która zimę spędza w strefie spadkowej. Warszawianie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będą musieli odbudować zaufanie kibiców. Będą grać tylko na jednym froncie, bo z Pucharu Polski i Ligi Konferencji już odpadli. Okazuje się, że nowy szkoleniowiec swoje porządki rozpoczął od sztabu. Tak wynika z najnowszych medialnych doniesień. Oprócz zapowiadanych transferów z Rakowa Częstochowa będą też odejścia. Z nowym trenerem przy Łazienkowskiej nie popracują Arkadiusz Malarz i Grzegorz Mokry. Jeszcze przed złożeniem podpisu na dwa, pięć letniej umowie informowaliśmy o tym, kogo Papszun chce zabrać do stolicy z Rakowa Częstochowa w roli swoich współpracowników. To Artur Węska, asystent, Michał Garnis, trener przygotowania fizycznego, Paweł Frelik, psycholog, a także Łukasz Cebula, analityk, napisał portal meczyki kropka p l. Grzegorz Mokry został asystentem w Legii w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pracował z Goncalo Feio, Edwardem Iordanescu i Inakim Astizem. Wcześniej jako samodzielny trener prowadził między innymi spadającą z ekstraklasy Miedź Legnica i pierwszoligowe Podbeskidzie Bielsko-Biała. Arkadiusz Malarz to ważna postać w historii Legii. W latach dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dziewiętnaście grał w warszawskim klubie i zapisał się jako jeden z ulubieńców kibiców. W żadnym klubie podczas swojej bogatej kariery nie rozegrał większej liczby meczów. Często zakładał też opaskę kapitańską i grał w Lidze Mistrzów. Trenerem bramkarzy został w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jeszcze za kadencji Kasti Runjaicia. Tę funkcję pełnił u trzech kolejnych szkoleniowców Legii: Feio, Iordanescu i Astiza.